Monika Olejnik, kropka nad i, witam w Wolnych Mediach, a moimi gośćmi są Katarzyna Lubnauer, wiceminister edukacji, witam panią wiceminister, Nowoczesna, Koalicja Obywatelska i Krzysztof Bosak, wicemarszałek Konfederacja.
Witam.
Panie marszałku i Ruch Narodowy.
I Ruch Narodowy. Dobry wieczór.
Proszę państwa, dzisiaj, dzisiaj Europarlament dał zielone światło dla pożyczki dla Ukrainy w wysokości trzydziestu pięciu miliardów euro. To ta suma będzie pochodziła z zamrożonych aktywów rosyjskich. Protestował Grzegorz Braun. Grzegorz Braun powiedział, że reżim kijowski to prawdopodobnie jeden z najbardziej skorumpowanych i zabójczych dla własnych obywateli reżimów w historii Europy. Krzyczał, że co to jest napad na bank, ja nie chcę uczestniczyć w takich działaniach i dysku, dyskutujecie o pieniądzach, które nie są wasze. Czy pan się zgadza z tym, panie marszałku?
Myślę, że można krytykować ten program, natomiast ja bym użył innych zupełnie argumentów. Moim zdaniem to, co tam jest, to jest pomylenie w ogóle ról, to znaczy to nie państwa członkowskie powinny się zadłużać, żeby finansować Ukrainę, to Ukraina powinna się zadłużyć w państwach, które chcą pożyczyć pieniądze Ukrainie. Natomiast tutaj główna wada tego programu, z tego co ja się orientuję, polega na tym, że jest to kolejny program emisji długu przez Unię Europejską po to, żeby komuś rozdać pieniądze. I nie widzę żadnego powodu, żeby Polska w tym uczestniczyła.
Dobrze, czy Ukrainie, czy Ukrainie trzeba pomagać, czy nie? Czy trzeba pomagać Ukrainie, czy nie, według pana?
Nie trzeba, ale można.
Można, ale czy powinniśmy pomagać?
Każde państwo powinno po pomagać proporcjonalnie do swoich możliwości i woli swoich obywateli. Robienie tego przez Unię Europejską z pewnością uniemożliwia zróżnicowanie poziomu pomocy. Polska na przykład bardzo mocno już pomogła, ma najhojniejsze programy dla Ukraińców i Ukrainy w całej Europie, o ile nie na całym świecie. I wciąganie nas dodatkowo w zadłużanie na poziomie unijnym wydaje mi się absurdem.
A czy Grzegorz Braun nie kompromituje Polski, bo w końcu jest przedstawicielem Polski, jest eurodeputowanym, mówiąc o tym, że mamy reżim w Kijowie?
To, panie redaktor, zależy od poglądów, dlatego że są tacy ludzie, którzy mają takie poglądy jak Grzegorz Braun i się cieszą, że one są wyrażone w Parlamencie Europejskim. Są tacy, którzy mają trochę inne, są tacy, którzy mają zupełnie przeciwne. Myślę, że w gronie siedmiuset pięćdziesięciu europosłów powinno być miejsce.
No nie wiem, ale czy on Konfederacji, czy on Konfederacji nie kompromituje Grzegorz Braun?
Mamy zróżnicowanych wyborców, mamy wyborców, którzy są wobec takiej retoryki krytyczni i mamy takich, którzy udzielili rekordowego poparcia w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Ja uważam, że w gronie siedmiuset pięćdziesięciu europosłów, gdzie mamy ludzi, którzy potrafią sobie wywiesić sierp i młot na biurze w Parlamencie Europejskim, gdzie mamy ludzi, którzy latają tam z różnymi tęczowymi flagami, jakichś zielonych, szalonych klimatystów, którzy likwidują przemysł w Unii Europejskiej.
Ale ja pytam pana o Grzegorza Brauna, nie o innych. Pytam się, czy to panu odpowiada po prostu.
Jest też miejsce dla Grzegorza Brauna. Myślę, że tak, że demokracja polega na tym, że różne głosy powinny wybrzmiewać w środku instytucji parlamentarnych czy pseudoparlamentarnych jak Parlament Europejski, a nie poza.
Pani ministro, czy pani... Tak. Czy pani odpowiada taki głos w Europarlamencie?
No przede wszystkim zrównanie to, co pan zrobił przed chwilą tak mimochodem w tęczowej flagi z sierpem i młotem jest już dla mnie oburzające.
I z szalonymi klimatystami likwidującymi przemysł.
Natomiast, natomiast nie zmienia to faktu, że uważam, że pan od, uciekł też od odpowiedzi o postawę Brauna. Mówimy o aktywach rosyjskich, zamrożonych aktywach rosyjskich, które mogą być wykorzystane na pomoc Ukrainie, która, przypomnę, że została zaatakowana przez Rosję.
Nic podobnego. Mowa wyłącznie o zyskach z tych aktywów, a nie o samych aktywach.
No dobrze, no to jeżeli mamy zyski z tych aktywów, to w dalszym ciągu to są środki pochodzące od Rosjan, a nie pochodzące z pożyczki. Jeszcze jest jedna rzecz.
Dlatego, że większość ma pochodzić z zadłużenia.
Panie marszałku, gdyby pan nie przeszkadzał.
Jeszcze, wie pan, ja tak bardzo spokojnie słuchałam, niezależnie co pan mówił i kogo pan obrażał.
Tylko koryguję.
W związku z tym dla mnie jest dość oczywiste, że pan nie chce odpowiedzieć na pytanie, czy pan popiera postawę Brauna, który jest prorosyjski i który jest wyraźnie antyukraiński. Mówi pan o tym, że w miejscu wśród siedemset pięćdziesięciu znajdzie się miejsce dla niego i tak dalej. Ale on reprezentuje tam Konfederację. W związku z tym nie mam żadnych wątpliwości, że człowiek, który reprezentuje was i od którego się nie odcinacie, który w dalszym ciągu, jak rozumiem, jest członkiem Konfederacji, jest prorosyjski i krzyczy złodzieje, złodzieje w momencie, w którym Unia Europejska chce...
Może pani zacytować jedno prorosyjskie zdanie?
E, tak, w momencie, w którym mówił, krzyczał złodzieje,
Reżim,
Nie
złodzieje, jeżeli...
reżim kijowski.
no, to są zdania
Reżim
Kiedy mówił o reżim.
krytyczne wobec...
kijowski to jest...
Ale, ale administracja prezydenta Zełenskiego nie jest pod jakąś ochroną przed krytyką chyba, prawda?
No, oczywiście, ale to jest narracja, ale to jest na, narracja rosyjska.
Z krytyki Zełenskiego nie, wy, nie, wy, nie wynika coś...
Reżim kijowski to jest narracja, narracja rosyjska, oczywiście, że tak.
Nie. To jest narracja krytyczna, a, a jak mówiono reżim pisowski, to była narracja rosyjska?
Panie marszałku, no niech pan sobie nie robi żartów, naprawdę, naprawdę, no niech pan sobie nie robi y,
A nie wolno tego porównywać, tak? No otóż ja uważam, że wolno
W
żartów.
porównywać i wolno używać różnych słów.
związku z tym e, pamiętamy też zachowanie antysemickie.
Przecież to było zachowanie prorosyjskie, co robił Grzegorz Braun. No nie można udawać.
Znaczy ja nie uważam, że krytyka e, władzy prezydenta Zełenskiego, korupcji na Ukrainie ma charakter prorosyjski.
Przecież to Grzegorz Braun jest za pomocą dla Ukrainy?
To zależy jaką.
No właśnie, tak? Jest za pomocą, tak?
No myślę, że nie przez Unię Europejską i to jasno wybrzmiało.
A przez co? Z nasze, y, y, jak mamy pomagać?
Natomiast nie, nie trzeba być prorosyjskim, żeby być przeciwko zadłużaniu Unii Europejskiej albo na przykład wydawaniu pieniędzy polskiego podatnika.
Ale to, to proszę powiedzieć, to proszę powiedzieć, jak, czy Grzegorz Braun, czy Grzegorz Braun jest za tym, żeby Polska popierała Ukrainę, czy nie? I dawała pieniądze?
To proszę, a dlaczego pani redaktor nie zaprosi Grzegorza Brauna i go nie zapyta?
Nie, ale ja się pytam pana, bo pan mówi, że zależy, jaka to pomoc. No więc myślałam, że pan dużo wie na temat Grzegorza Brauna.
Nie, ja wiem bardzo dużo, tylko jeżeli pani chce głównie o
Panie ministro,
Jak rozumiem?
Grzegorzu Braunie zaprosić, Braunie zaprosić, można go zaprosić.
panie ministro,
Jak rozumiem, to pan reprezentuje ugrupowanie, którego on jest nie tylko członkiem, nie pozbywać się go ani wtedy, kiedy postępował w sposób antysemicki, kiedy, e, przypomnę, że użył gaśnicy, e, atakując między innymi kobietę, która zagroził w ten sposób również jej życiu, dlatego że użycie e, gaśnicy połowej przeciwko komukolwiek jest e, zagrażające dla jego życia.
znalazła się w szpitalu.
E, Jak i również wtedy, kiedy krzyczy złodzieje, kiedy Unia Europejska wykorzystuje aktywa rosyjskie do tego, żeby pomóc Ukrainie.
Ale pani kwestionuje, że jest korupcja na Ukrainie?
W związku z tym, <laughs> ale to nie jest temat. Pan próbuje, nie, pan próbuje zmienić temat wobec tego, że mamy postawę, która jest antyukraińska, prorosyjska ze strony waszego członka,
Nie no, to był temat jego wypowiedzi.
Dobrze,
a wam to
Ale co to mamy być
proszę
całkowicie nie,
obowiązek proukraińscy?
państwa, dobrze.
To jest jakiś obowiązek?
wa, wam to całkowicie nie przeszkadza.
Nie, oczywiście nie ma obowiązku.
Nie, możemy mieć jeszcze inne zdanie, tak?
Oczywiście Konfedera- Konfederacja może mieć inne zdanie, może uważać, że nie
No to właśnie mamy.
Możecie być też antysemiccy, tylko że to jest już karalne.
należy, że nie należy pomagać Ukrainie.
Możemy krytykować ludobójstwo w Gazie?
Ale możecie używać,
Może, mogą państwo.
Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę.
ale możecie używać gaśnicy przeciwko człowiekowi?
Zgodnie z przepisami porządkowymi Sejmu nie. I dlatego to skrytykowałem wtedy.
A tylko ze względu na przepisy porządkowe, no to już rozumiem.
Proszę Państwa, wczoraj, wczoraj Radosław Sikorski, minister spraw zagranicznych, powiedział, że zamyka konsulat rosyjski w Poznaniu po tym, jak się okazało, że, że był akt dywersji, więc w ramach retorsji został konsulat zamknięty. Słusznie według Państwa?
Ja myślę, że chyba słusznie, skoro taka decyzja zapadła. Natomiast to, co należałoby podkreślić, to, że to jest gest raczej o charakterze symboliczno-politycznym. Z aktami dywersji działa się poprzez swoje służby specjalne przede wszystkim i my, wpuszczając bez żadnej kontroli do swojego państwa w okresie jeszcze poprzedniego rządu setki tysięcy ludzi z obcymi paszportami, stworzyliśmy bazę werbunkową dla obcych służb i warto zwrócić uwagę, że ci, którzy dotychczas byli zatrzymywani za zaangażowanie w rosyjskie siatki wywiadowcze i w działania dywersyjne, często byli z paszportami ukraińskimi.
No tak.
I mamy bardzo poważny problem, dlatego że służby nie są wystarczająco ani kadrowo przygotowane, ani dofinansowane na to, żeby w tej chwili pilnować wszystkich elementów istotnej infrastruktury, nie mówiąc już o wszystkich cudzoziemcach, których tu wpuszczono bez żadnej kontroli.
Czy o tym, że nie było kontroli, to wszyscy zdajemy sobie sprawę, ponieważ w tej sprawie i toczy się i jest komisja wizowa i mamy inne działania, które pokazują dość jednoznacznie, że przez osiem lat rządów PiSu nie było, była właściwie najbardziej liberalna polityka wizowa, jaka mogła być w całej Unii Europejskiej.
Panie ministro?
Mieliśmy do czynienia z sytuacją, w której nikt nie sprawdzał nawet, czy osoby, które dostawały wizę pracowniczą, pracują potem, a wizę studencką czy studiują.
To trwa do dziś, chciałbym panią poinformować.
W związku nie, jeśli chodzi, może pan sprawdzić, jeżeli chodzi na przykład o studentów, że kontrola jest dużo większa, co więcej, wymagane jest to, żeby mieli swój odpowiednik matury, a poprzednio nie było to wymagane.
A jeżeli chodzi o niestudentów?
Też dużo bardziej jest ograniczone.
To ja mogę pani powiedzieć, że w ostatnim tygodniu w Sejmie rozmawiałem z dyplomatami z M S Z u, którzy ubolewają nad tym, że nie ma, nie no, to jest wiedza z pierwszej ręki od pracowników waszej administracji, że nie ma wystarczającej kontroli nadal.
Dużo bardziej jest ograniczone. No, wie pan, to jest tak zwany anegdotyczny.
Nadal.
Zwiększone są, są nowe rozwiązania. Jest pierwszy raz od dawna mamy politykę przyjętą, strategię migracyjną za czasów ośmiu lat rządu.
To jest notatka, to jest świstek, nie strategia.
No dobrze, ale za nią pójdą ustawy i za nią pójdą rozwiązania również, które mają formalne.
A jakie ustawy?
Między innymi ustawa, która poz- pozwala, no na przykład ustawa, która nie tylko
Bo w tej pseudostrategii tego nie ma.
No a, ale prawo do zawieszenia azylu?
zwiększa kontrolę nad tym, kto może przyjechać z wizą studencką, ale
Słusznie czy nie? Prawo do zawieszenia azylu?
No nie ma żadnej ustawy w tej sprawie. Będzie ustawa, to podyskutujemy. Główny, główny problem z azylami, główny problem z azylami jest taki, że osoby, które wchodzą w postępowania azylowe, państwo polskie tego nie kończy.
No ale ja się... Ale coś musi najpierw być, żeby potem było coś.
Jeżeli ktoś porozmawia z funkcjonariuszami Straży Granicznej, to się dowie, że trzeba zmienić y, ustawy to regulujące w ten sposób, żeby móc zamykać sztucznie przeciągane postępowania azylowe, żeby móc deportować nielegalnych imigrantów z Polski i przede wszystkim, żebyśmy wiedzieli, gdzie oni są, bo po Polsce nielegalni imigranci w ogromnej większości chodzą wolno, żyją pomiędzy nami, jakby nigdy nic, nawet po tym, jak są wielokrotnie zatrzymywani przez Straż Graniczną.
bardzo dobrze pan wie.
Przede wszystkim, prze, przede wszystkim idą do Niemiec.
Więc cała ta narracja Tuska jest fikcyjna. Chcą iść, Niemcy nam ich wracają, a Polska Straż Graniczna przyjmuje ich na wiarę, kierując się tak zwaną zasadą zaufania do służb niemieckich i nie sprawdzając.
Dobrze, panie ministro, no wydawało mi się, że jest zupełnie inaczej.
Przede wszystkim dlatego robimy wszystko, żeby po pierwsze z jednej strony uchylić,
Pan skąd ma te wiadomości?
Służ...
Skąd ma te pan wiadomości?
Z polsko-niemieckiej granicy ze spotkania z funkcjonariuszami Straży Granicznej, Policji i Służby Celno-Skarbowej.
przede wszystkim robimy wszystko, żeby ta granica była realnie szczelna i rzeczywiście zmniejszyła się liczba osób, które Przekracza granicę. Również będzie wzmocniona dzięki temu, że ten płot, który obecnie można łatwo rozepchnąć lewarkiem, będzie wzmocniony tak, żeby to było niemożliwe. Również to, co się ta tarcza wschód, dziesięć miliardów złotych, które będą wydane. Oczywiście to nie jest tylko kwestia migrantów, to jest również kwestia zabezpieczenia przed w razie czego przed atakiem. Natomiast tymczasowe i rejonowe za, zawieszenie azylu ma na celu jedną rzecz. My mamy problem polegający na tym, że i to większość krajów Unii Europejskiej, nie dotyczy tylko Polski, że nawet jeżeli ktoś nie ma przyznanego azylu, to nie ma go dokąd wrócić. To znaczy większość tych krajów, z których pochodzą ci ludzie, nie ma umowy jakby z Polską, żeby można było do nich wrócić ich obywateli.
Trzeba ich deportować bez umów. Za delikatnie postępujemy i będziemy jak Francja czy Niemcy.
No tak, tylko że problem
Już się stajemy.
w związku z tym właśnie, właśnie to, co zrobił Donald Tusk, to przede
Wydaje mi się, że mocno, już radykalnie postępujemy.
A gdzie ten radykalizm pani redaktor widziała?
wszystkim stał się liderem.
No, wie pan, zawieszenie prawa do, do azylu to jest radykalizm, który poparła Unia Europejska i pakt migracyjny w tym
Pani redaktor,
Rzeczywiście
kontekście.
nie bądźmy naiwni. Tusk jest dogadany w Brukseli, że będziemy realizować pakt o migracji i azylu. Nie zaskarżył go do Trybunału
Donald Tusk,
Był pan przy tym, jak był
Sprawiedliwości Unii
Donald,
dogadany?
Europejskiej.
Donald Tusk stał się
Był pan przy tym?
Widzimy to z czynów.
liderem zmian i widać, jak się zmienia też zachowanie Unii Europejskiej, liderów Unii Europejskiej.
Podpisał w zeszłym tygodniu konkluzję, pod, podpisał konkluzję Rady Europejskiej o przyspieszeniu wdrażaniu pakietu z lutego dwudziestego trzeciego.
Ale czy
To jest pakt o migracji i azylu. Polskie
dostał...
A gdzie pan był, panie marszałku, gdzie, jak mówił minister Czaputowicz, były minister spraw zagranicznych, tłumy y, y, migrantów przeszły przez Polskę do Niemiec za, za czasów PiSu.
państwo nie zaskarżyło do T S U E tego paktu.
Gdzie były głosy Konfederacji?
Ja byłem pierwszym krytykiem polityki PiSu.
Wtedy nie słyszałam. Wtedy nie, nie słyszałem.
Krytykowałem to jako jeden z pierwszych, pani redaktor.
Nikt nie ma wątpliwości, że dopiero w tej chwili mamy prawdziwą politykę migracyjną i pierwszy raz głos Donalda Tuska w Unii Europejskiej nie tylko jest słuchany, ale dużo bardziej zaostrzony jest kurs samej Unii Europejskiej.
Ale na czym to słuchanie polega? Co mu się udało osiągnąć?
Na tym, że w konkluzjach jest dość wyraźnie napisane o tym, że te wyjątkowe czasy wymagają wyjątkowych działań i jest pozwolenie chociażby dla...
Czyli przyspieszenia paktu o migracji i azylu.
Nie. Przy to, że na przykład jest pozwolenie dla Polski realizacji chociażby tego tymczasowego zawieszenia
Dobrze, proszę państwa,
W konkluzjach
terenowego azylu.
proszę
tego nie ma. W
I
państwa, zobaczymy, jak będzie, zobaczymy, jak będzie projekt ustawy, jak to będzie w Sejmie.
konkluzjach tego nie ma.
Państwo będą głosować, też nie będą głosować i dyskutować na ten temat. Chciałam się dowiedzieć,
będzie w tej sprawie ustawa.
Azyle to jest margines
chciałam, chciał,
Również,
problemu. Margines.
chciałam się dowiedzieć, chciałam, chciałam się dowiedzieć na temat związków partnerskich.
ale będzie, będą też rozwiązania, są już rozwiązania znacznie zmniejszające na przykład dopływ dotyczący wiz studenckich.
Czy Konfederacja poprze związki partnerskie? Tam są ważne.
Oczywiście nie.
Dziedziczenie dla państwa nie jest ważne, tak? Sprawy podatkowe nie są ważne.
Swoją, swoją ustawę zaproponowaliśmy o likwidacji podatku spadkowego.
Czyli nie, nie poprzecie państwo związków partnerskich, tak jak myślała ministra Kotula, która mówiła, że ma nadzieję, że...
Nie, a, a warto też podkreślić, <laughs> to pani minister chyba sobie dzisiaj rano żartowała w porannym wywiadzie, słyszałem ten wywiad. Natomiast warto podkreślić, że to nie jest w ogóle ustawa o związkach partnerskich, to jest po prostu ustawa o małżeństwach homoseksualnych. To znaczy oni po prostu wzięli, przepisali większość y, przepisów z kodeksu rodzinnego dotyczących małżeństwa i rodziny, nazwali to, że to są związki partnerskie i udają, że to jest inna osoba prawna. No nie. Właściwie nie wiadomo, po co oni w ogóle, chyba tylko dla zmylenia opinii publicznej, wprowadzają tą heteroseksualną wersję tych związków partnerskich, bo ona do złudzenia przypomina małżeństwo.
To nieprawda.
Właściwie trudno powiedzieć, po co ktoś miałby to zawierać, skoro jest to tak podobne. Natomiast niezależnie już od tych rozważań o stopniu podobieństwa, czy Stopniu naśladownictwa obecnego prawa w postaci tych związków. Jesteśmy temu przeciwni, ponieważ uważamy, że nie ma powodu, żeby tworzyć nowe osoby prawne i rozmywać prawo rodzinne.
Czyli według pana geje i lesbijki nie mogą mieć związków partnerskich?
Mogą, natomiast uważamy, że nie jest to potrzebne w systemie prawnym. Nie ma potrzeby tworzyć takiego rozwiązania.
Ale y, potrzebne jest w systemie prawnym, bo y, takie osoby potrzebują normalnego życia, y, potrzebują pójść do szpitala, żeby odwiedzić y, osobę swoją bliską, y, potrzebują prawa do dziedziczenia, różne, różne, różne rzeczy, które są im
Ależ mają oczywiście takie prawo.
Nie, nie mają w pierwszej grupie.
potrzebne do życia. Nie można ludzi stygmatyzować przez to, że mają inne preferencje, które państwu nie odpowiadają.
No przecież nikt nie stygmatyzuje. Próba tworzenia rejestru związków osób homoseksualnych to jest właśnie próba ewidencjonowania i e, e, jakiegoś
O czym pan opowiada?
Ale nikt, ale nikt nikogo nie
stygmatyzowania.
Nie, no przepraszam bardzo.
zmusza do tego, żeby zawierać związki, proszę.
To tak jakby można powiedzieć, że heteroseksualnych osób, jeżeli zawieramy
Wszyscy mamy te same prawa
Dobrze, teraz pani
małżeństwo, to jest...
obywatelskie.
ministra.
Wyja-
To jest...
Teraz nie, teraz pani ministra, teraz pani ministra.
wyjaśnię swój pogląd w odpowiedzi na pani, na pani redaktor pytanie. Wszyscy mamy te same prawa i nasze podejście jest takie, że jeżeli coś komuś ułatwić, to bez względu na jego życie seksualne.
Czy mogę?
Jedno to jest rodzina, ma pewne przywileje, ponieważ jest podstawową komórką społeczną i w rodzinie wychowuje się dzieci i je utrzymuje.
Dobrze, pozwoli pan, że...
Oczywiście, że nie ma pan...
Ale to wszystkich, to dotyczy też, nie wiem, czy pan wie, że ludzie żyją też bez, heteroseksualni, żyją bez, bez małżeństw.
Drugie to są ułatwienia dla obywateli. No i oczywiście, jeżeli się robi pewne u- ułatwienia, należy je zrobić wszystkim, a nie wyróżniać ludzi ze względu na ich życie.
Wie, wie pan? No oczywiście. No, no właśnie, teraz pani minister, ale pozwoli pan? Ale to jest właśnie dla par hetero i homoseksualnych. Pani minister,
Ale nie chodzi tylko o pary, chodzi o
Nie mam żadnych
pani
wszystkich
wątpliwości.
minister, pani
obywateli.
Nie mam żadnych wątpliwości, że jeżeli chodzi o związki partnerskie, które są obecne w większości krajów Unii Europejskiej, we Francji większość takich związków partnerskich zawierają pary heteroseksualne, nie homoseksualne.
minister.
Homoseksualne są tylko mniejszą częścią. Te rozwiązanie, które zaproponowała pani Kotula, bardzo zachowawczo. Uważam, że polskie społeczeństwo zaakceptowałoby dużo dalej idące. To nawet nie jest uroczystość w Urzędzie Stanu Cywilnego, tego to jest...
A na czym ta zachowawczość polega?
Czy ja, przepraszam bardzo, czy pan mi pozwoli coś powiedzieć, czy pan będzie
Ale czy
Oczywiście.
przerywał mnie nieustająco?
Pytam po to, żeby pani wyjaśniła.
Po pierwsze, to jest, nawet nie jest uroczystość w Urzędzie Stanu Cywilnego, tylko niestety to jest tylko rejestracja, gdzie nawet nie muszą równocześnie przyjść i czekają na jakąś decyzję, która zapadnie. Tam w domniemaniu jest to, że nie ma wspólnoty majątkowej. Dopiero przed notariuszem musiałby zawrzeć decyzję o wspólnocie majątkowej, jeżeli by takiej chciały. Jest prawo rzeczywiście do dziedziczenia w pierwszej grupie podatkowej, czyli jeżeli na przykład te dwie osoby żyją całe życie razem i w sumie mają dorobek, który nawet jeżeli nie mają wspólnoty, ale mogą mieć wspólnotę, dorabiają się przez całe życie, to potem mogą dziedziczyć w pierwszej grupie, czyli oznacza to, że bez podatku i to rozwiązanie jest tam zawarte.
nie ma przysposobienia?
Nie ma przysposobienia dzieci, nie ma prawa do adopcji, to też różni od małżeństwa. Nie ma domniemania, że rodzic jest, że ojciec jest z automatu ojcem, jeżeli jest w związku partnerskim, to też jest kwestia uznania przez rodzica dziecka. Jest inny sposób roz...
Czyli przyznaje pani, że...
roz... Czy może, czy mogę prosić?
I to ma być to, to ma być to umiarkowanie, tak?
Ale ja chcę skończyć. Kolejna kwestia jest to, że nie wymaga to rozprawy w sądzie, jeżeli chcą się rozstać, tylko kwestia przez jedną lub dwie osoby uznania, że kończy się ten związek partnerski.
Dobrze.
W związku z tym jest to inna instytucja. Natomiast oczywiste jest, że ona musi być wpisana w różne prawa, no bo nie ma takiej możliwości, to jest, tak jest we wszystkich krajach, że ktoś ma na przykład dwa związki partnerskie z dwoma różnymi osobami. W związku z tym musi być, to jest kwestia godności,
No dobrze, ale jeżeli jest taka sytuacja, że jest, no, są, są dwie kobiety, które wychowują dziecko, przepraszam, jedna jest matką biologiczną i ta matka biologiczna umiera, to ta druga matka, która wychowywała przez dziesięć lat, nie ma prawa do tego dziecka?
żeby nie było wątpliwości, Ja jestem, ja jestem zwolennikiem dużo dalej idących związków partnerskich, ale tego nie ma, bo to jest rozwiązanie zachowawcze, które mamy nadzieję, że przynajmniej część
No ale tego nie ma.
No przed chwilą mówiła pani o przysposobieniu.
posłów...
Nie, no właśnie powiedziała pani minister, że nie ma przysposobienia.
Nie, nie ma właśnie przysposobienia. Powiedziałam, że nie ma przysposobienia. W tej ustawie nie ma przysposobienia, nie ma prawa do przysposobienia. Tam jest tylko mała piecza. Mała piecza oznacza tyle, że na przykład można pójść z dzieckiem, które nie jest, jest dzieckiem partnera, do lekarza zamiast rodzica, albo odebrać ze szkoły.
Albo odebrać ze szkoły, albo odebrać ze szkoły, albo pójść na wywiadówkę.
Tam nie ma przysposobienia, nie ma adopcji, bo przy przysposobieniu zwykle się mówi o wewnętrznej, ale również nie ma adopcji
Przekon- przekonuje to pana marszałka?
Absolutnie nie, dlatego
zewnętrznej. W
Absolutnie nie.
że to jest typowa strategia lobby L G B T, żeby najpierw przedstawić jedno, a później iść dalej, dalej, dalej.
związku z tym jest to...
To jest tak zwana strategia uciekającego horyzontu, realizowana we wszystkich państwach zachodnich.
Nie mam, nie mam żadnej wątpliwości, że jeżeli siedemdziesiąt procent polskiego społeczeństwa popiera związki partnerskie, to jest to też kwestia realizacji prawa większości do tego, żeby...
Ludzie, po, badania wszystkie były wykonane, zanim przedstawiliście swój projekt, który do złudzenia przypomina małżeństwo. Nie wspomina pani o tym, że jest tam możliwość zmiany nazwiska.
Nie przypomina małżeństwa. Wszystkie...
To po co możliwość zmiany nazwiska?
A przepraszam, a czy wie pan, że zmiany, zmienić nazwisko można wtedy, kiedy się nawet nie ma związku partnerskiego?
Ale pan sobie może pójść do urzędu i w każdej chwili może pan y, zmienić.
Można zwrócić się do urzędu o zmianę nazwiska. W związku z
No jasne, ale
Przepraszam, panie, panie,
tym i ludzie...
tworzycie w tej sprawie specjalne przepisy. Po co w takim razie?
panie, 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 panie
Ale,
To po co tworzycie
marszałku, panie
ale, ale
przepisy?
marszałku, przepraszam, panie ministrze.
wie pan co, mnie to jeszcze, ja jedną rzecz chciałam tylko. To jest ciekawe, że najbardziej bronią możliwości zawarcia związku partnerskiego, który nie jest sakramentem, przed Urzędem Stanu Cywilnego ci ludzie, którzy uważają, że jedyne prawdziwe małżeństwo to jest to zawarte w kościele. Ja zawarłam w Urzędzie Stanu Cywilnego swoje małżeństwo i mnie nie przeszkadza, że ktoś inny może żyć godnie i szczęśliwie ze swoim partnerem, niezależnie czy homoseksualnym, czy heteroseksualnym.
Dobrze, dobrze. A teraz dajmy, dajmy prawo głosu panu marszałkowi.
Bo to jest kwestia
Panie
Dla mnie
godności ludzkiej.
marszałku.
dużo istotniejszym problemem jest to, że ceny energii wystrzeliły w kosmos, nie jest wypłacona pomoc dla powodzian, zamykane są kolejne inwestycje, rozwalane są kolejne instytucje naukowe, a my rozmawiamy o bzdurach, która pani Kotula, która nie potrafi jednego przypadku nierówności zająć się na serio, jak na przykład yy, prawa ojców w sądach i dyskryminacja ojców, którzy nie są w stanie ze swoimi dziećmi się widywać, ale nie zajmuje się czy nierównością, jeżeli chodzi o wiek emerytalny.
Nie jest wypłacana pomoc dla powodzian. Więc jak ja panu udowodniłam, że jednak związek partnerski jest czymś innym niż małżeństwo, to pan wtedy zmienia temat.
Nie, no jasne, że jest inny, ale jest do złudzenia podobny.
Dobrze, ale ja chciałam się
No proszę,
Nie jest do złudzenia podobne.
dowiedzieć, panie marszałku, jeżeli jest taka
wszyscy widzowie mogą
Udowodniłam panu, że nie jest.
sytuacja, jeżeli jest taka sytuacja, jeżeli jest taka sytuacja, o której mówiłam,
sobie przejrzeć ten projekt i prawo rodzinne i zobaczyć podobieństwa.
I ja panu wymieniłam wszystkie różnice.
są dwie kobiety, które wychowują dziecko.
W naszej ocenie jest to niekonstytucyjne.
Dziecko jest dzieckiem, dziecko jest dzieckiem biologicznym, mama biologiczna umiera, dziecko ma dwanaście lat, wychowują od małego to dziecko i co, ta druga matka nie ma prawa
Na podstawie jakiego zapisu?
Jest zgodnie...
do tego dziecka?
Nie ma żadnej drugiej matki, co pani redaktor wymyśla. Naprawdę, nie dajmy się takiej indoktrynacji.
Co ja wymyślam? No to razem wychowują to dziecko.
Dziecko ma jedną mamę, jednego tatę, dalszą rodzinę, a sąd w przypadku...
Nie zawsze ten tata chce być rodzicem tego dziecka.
No jasne, że nie zawsze i w przypadku, w przypadku śmierci rodzica y, sąd zajmuje się i przy, przyznaje prawo do opieki, a jeżeli jest sierota, to wówczas jest możliwość y, rodziny y, zastępczej y, czy adopcji. I to są normalne rozwiązania.
Czyli lepsza jest rodzina zastępcza niż ta matka, która wychowywała, ta osoba, która wychowywała to Dziecka przez tyle lat?
Partner homoseksualny rodzica nie jest rodzicem i bardzo proszę, żeby nie
Czy mnie się wydaje, że...
Ja nie wiem, ale w
manewrowywać w dyskusji w
Ja miałam wrażenie, że
Konfederacji nie ma
takie...
Konfederacja to są wolnościowcy, którzy uważają, że da, należy dać innym ży- ludziom żyć.
homoseksualistów? Czy nie ma u państwa homoseksualistów, lesbijek, czy nie ma, czy nie ma wyborców?
Nie wiem, proszę zaprosić do studia i ich przepytać po kolei.
Ale ja nie wiem, ale czy państwo nie mają wy...
Wyborcy są homoseksualni, ale dla naszych wyborców, którzy są homoseksualni, nie jest to temat istotny, żebyśmy zmieniali prawodawstwo tak, żeby pary homoseksualistów przedrzeźniały małżeństwa.
Ale skąd pan wie, przeprowadzili państwo badania wśród swoich
No.
Ale, ale dlaczego pan tak znowu...
wyborców?
Dlatego, że rozmawiam z wyborcami i także podczas spotkań, a, ale stwierdzenie, że ktoś kogoś przedrzeźnia, nie jest obraźliwe, jest po prostu opisem pewnego mechanizmu.
Dlaczego pan chce wszystkich obrazić? Co znaczy przedrzeźniały? Jest. Przedrzeźnia ma znaczenie pejoratywne.
Dla pani być może jest, być może dla pani jest, dla mnie nie jest. Ja stwierdzam, co, na czym ten proces polega. W każdym państwie zachodnim można dostrzec, w każdym...
Prawo do szczęścia, godność, prawo do miłości. Każdy ma.
Żadna ustawa nie da nikomu szczęścia. Jeżeli pani naprawdę wierzy, że ustawa może dać komuś szczęście, to jest pani w głębokim błędzie.
Ale uregulowanie życia, możliwość w razie czego pochówku,
Może nie
Dziękuję
możliwość w razie czego
regulujmy,
bardzo.
sprowadzenia
może nie regulujmy
Wicemarszałek Krzysztof Bosak,
zwłok, w razie czego, w razie czego
życia za bardzo ludziom, naprawdę.
wiceministra Katarzyna Lubnauer i
możliwość
Wiceminister.
Monika Olejnik, wiceministra i
spadku w pierwszej grupie.
Wiceminister.
wiceministra Katarzyna Lubnauer. Ja jestem za feminatywami, pan nie, panie marszałku, każdy ma prawo.
Ja jestem za tymi, które są przyjęte w języku, a nie nowymi.
Oczywiście. Dziękuję, Monika Olejnik, to była kropka nad
Dziękuję bardzo.
Dziękuję państwu bardzo.
i, a gościem był wicemarszałek, nie wicemarszałkini. Dziękuję bardzo.
O, jeszcze by tego brakowało.